Witajcie, tutaj Monika i Perfumowy Orient Express. Troszeczkę zapachów do mnie przybyło i część tych zapachów, tych perfum Wam dzisiaj zaprezentuję. Może jeszcze ktoś z Was ich nie zna, a może szuka takich zapachów, bo będą to perfumy z dominującą nutą owoców. Ale są to owoce mało słodkie, powiedziałabym nawet gorzkawe, bardzo nieoczywiste owoce, bardzo eleganckie owoce. To nie jest w żadnym razie owocowa pulpa. Infantylna owocowa pulpa. Nie. Dwa z tych zapachów, czyli Haute Couture Givenchy i Parisien Yves Saint Laurent już kiedyś miałam i stwierdziłam, że po prostu tęsknię za nimi i muszę je z powrotem nabyć. Tym bardziej, że oba te zapachy wydają się być wycofane, ale wciąż są obecne na rynku, czyli jakieś tam zapasy magazynowe są wciąż wyprzedawane, natomiast no, oficjalnie wiadomo, że są wycofane, tak? Natomiast przynajmniej tutaj w Anglii ja nie mam problemu, żeby je nabyć. Są jeszcze no, na aukcjach i to w dużej ilości. Ok, zaczynajmy więc. Te zapachy, trzy tutaj z przodu, to są właśnie zapachy z dominującą nutą kwaśnych, małych, czerwonych owoców. Więc może zacznę od Haute Couture. Jest to zapach, który ma już 22 lata i powiem szczerze, że to jest szok. Naprawdę nie miałam świadomości, że już tyle lat upłynęło, bo dla mnie to jest wciąż, wiecie, w mojej pamięci zapachowej ten zapach to jest wciąż nowość. To jest wciąż coś, co jest bardzo intrygujące, co jest nieoczywiste, tak? Dla mnie to jest wciąż zapach bardzo nowoczesny, a jednocześnie jest to już klasyk, malinowy klasyk. Ktoś by powiedział <laughs> malinowy król. Pamiętacie tę piosenkę? Tak. Nie, nie, nie. Ten zapach nie ma nic wspólnego z tą piosenką. Jest to zapach, jak sama nazwa wskazuje, który ma aspirować do wysokiej elegancji, do wysokiej mody. I ja mam wersję EDP. Jest to zapach bardzo elegancki, niesamowicie wręcz elegancki i niesamowicie trwały. To po pierwsze. Marka Givenchy rzadko kiedy mnie rozczarowuje.
Tutaj mamy piękny miks takiego naprawdę świeżo mielonego pieprzu z wetiwerią, z magnolią, z kwiatem pomarańczy, z piżmem, z drzewem sandałowym, no i przede wszystkim z tą mało słodką, seksowną maliną. Malinę czuć od początku do końca, jest ona nutą wiodącą i zapach jest niesamowicie właśnie elegancki, jednocześnie ma pewną taką zalotną frywolność, tak? Jest seksowny i to jest chyba określenie, którym najczęściej ten zapach jest określany właśnie, że jest to zapach sexy, a jednocześnie jest w nim jakaś kobieca siła. Wydaje się, że właśnie jest to zapach dla silnych kobiet, bo powiedzmy sobie szczerze, maliny raczej kojarzą się z czymś infantylnym, tak? Soczek malinowy do herbatki, albo wiecie, no, całuski malinowe, nie wiem, albo zrobimy komuś malinkę na szyi, tak? To wszystko się wydaje takie, jakieś takie <laughs> niepoważne. Szczerze powiem Wam, że ja nie przypadam za malinami w naturze. Jeśli chodzi o owoce, to mam inne ulubione owoce. Maliny są takie właśnie dla mnie mało treściwe, tak? Lekkie, mało słodkie, pełne wody. Natomiast w tych perfumach, o, to jest naprawdę malina, jak to powiedziała poziomka, którą bardzo cenię, to jest charyzmatyczna malina. Tak. Bardzo, bardzo polecam, bo naprawdę jest to zapach ogromnej klasy, wytworności, jednocześnie kobiecego seksapilu. Ok. To teraz kolejny zapach z nutą maliny, również francuski. Marka Cartier i Baiser Faux. <laughs> Boże, jest to tak trudne do wymówienia. Tutaj mamy taki różowy koreczek. Nie wiem, czy to dobrze widać. Pewnie nie widać dobrze tego koloru, bo jest tutaj u mnie troszeczkę ciemno, bo nagrywam to w nocy. Natomiast uwierzcie mi, że mamy tutaj taki bardzo różowy kamyczek w korku. No i butelka jest bardzo dobrej jakości, mocna, solidna. Tutaj mamy napis. Jest to po prostu naklejka. Eau de Parfum Baiser Fou. Czyli frywolny pocałunek, czy jakoś tak to się tłumaczy. No i są to perfumy, które zbierały cięgi swego czasu, nie wiedzieć czemu, ponieważ one są flankerem klasyka Baiser Voilà, Volé Voilà, właściwie trudno jest mi to wymówić poprawnie. Jest to flanker klasyka marki Cartier, zapachu poświęconego lilii, bardzo delikatnego, bardzo naturalnego zapachu lilii. Właściwie jest to taki liliowy ideał, wytworna, elegancka, szlachetna, gorzkawa lilia. To Baiser Faux, Baiser Volé. Natomiast Baiser Faux Jest to już zupełnie inny zapach, ale wciąż czuć tutaj tę lilię, chociaż nie ma jej w składzie, nie jest deklarowana w składzie. Natomiast mamy tutaj właśnie malinę, podobną w wydźwięku do Haute Couture, ponieważ nie jest ona słodka według mnie. Natomiast jest zdecydowanie nieco jednak słodsza niż w Haute Couture. Więc jest malina, również mamy tutaj pieprz, no i mamy bardzo ciekawy składnik, czyli białą czekoladę, wanilię i orchideę jeszcze, tak? Czyli właściwie malina, orchidea, wanilia i biała czekolada. Powiem Wam, że kiedy przeczytałam ten skład, to stwierdziłam, że ja muszę poznać ten zapach. Tym bardziej, że cenię bardzo markę Cartier, no i mimo tych jakichś takich naprawdę niesprawiedliwie złych recenzji, gdzie właśnie ten zapach był określany jako sztuczny, jako tandetny, no to naprawdę czasami trzeba zweryfikować te opinie, bo bywają bardzo krzywdzące. Zapach jest absolutnie szlachetny. Nie, jest to malina niesłodka, jest to zapach szminkowy, bardzo elegancki, taki właśnie klasyczny, absolutnie w stylu Haute Couture i bardzo, bardzo właśnie lubię francuskie perfumy, dlatego między innymi, że tak jak szczerze mówiąc za Francuzami nie przepadam, naprawdę, to francuskie zapachy naprawdę zawsze, prawie zawsze mi się podobają, bo są zharmonizowane, wyważone. Tu jest zawsze dużo takiego niedopowiedzenia w tych zapachach. Jeżeli mamy owoc podany, no to on jest właśnie zrównoważony czymś gorzkim, pieprznym, pieprz, wetiweria, orchidea, tak? To jest zawsze takie zharmonizowane, zbalansowane bardzo dobrze, żeby to nie było właśnie infantylne, żeby to miało klasę, a jednocześnie żeby to miało lekkość swoją i taką frywolność, ten szyk francuski. W tych zapachach mamy właśnie ten szyk i równowagę miękkich składników, kwiatów, przypraw, owoców. Dla mnie są to zapachy idealne, idealnie zharmonizowane. I takim też zapachem jest kolejny francuski zapach Yves Saint Laurent, który nazywa się Parisienne. Parisienne. Butelka też jest mocna, bardzo mi się podoba. Bardzo podobają mi się te wyżłobienia tutaj na butelce. I jest to zapach, który ja zapamiętałam z przeszłości jako różę z winylem.
Ale jest tutaj o wiele więcej składników, bo mamy tutaj jeżynę i żurawinę. Jeżynę, żurawinę, piżmo, drzewo sandałowe, paczule, różę damasceńską i jest też sporo pieprzu. Jest to zapach, który stworzyły dwie panie, Sophie Labbé i Sofia Groisman, więc mamy tutaj no, specjalistkę od róży i specjalistkę od owoców. Tak, bo najsłynniejsze zapachy pani Groisman to zawsze jest róża z owocami. Zatem mamy tutaj zapach nowoczesny, zapach nowoczesnej Paryżanki, która jednocześnie jednak jakieś elementy tradycji mieszają się właśnie z czymś nowoczesnym, tak? Bo mamy te owoce, tą różę klasyczną z winylem, także w stroju, prawda? Jeżeli widzieliście reklamę tych perfum, no to mamy tam Kate Moss, wyjątkowo pięknie wyglądającą, która ma na sobie taką klasyczną małą czarną, czy też jakąś inną sukienkę. No i właśnie ma skórę, ramoneskę i jedzie taksówką w Paryżu. Reklama bardzo, bardzo zachęcająca. No i znowu powiem to samo, będę się powtarzać. Zapach jest dla mnie idealnie zbalansowany. Owoce są nieinfantylne, nieprzytłaczające, są lekko gorzkawe, kwaśnawe. W tym zapachu jest dużo właśnie tych nut kwaśnych, tak jak wiadomo, żurawina, jeżyna, no to są owoce, prawda, leśne, ciemne. Zapach również trwały, dodający seksapilu. Co więcej mogę powiedzieć? Próbujcie po prostu, bo to są zapachy naprawdę ponadczasowe moim zdaniem. Warto, naprawdę warto w nie zainwestować. <clears throat> No i ostatni zapach. To może być coś dla Was <laughs> naprawdę ciekawego, bo dla mnie jest to ciekawostka przyrodnicza. Naprawdę. To jest też taki zakup troszeczkę nieplanowany, tak bym powiedziała. Często tak mam, że jeżeli widzę coś w bardzo okazyjnej cenie, no to jako ten pasjonat perfumowy po prostu kupuję. Zapach w ciemno. No i jest to naprawdę cudak i dziwak, chociaż cały czas mieści się w kanonie klasycznych perfum, no bo jest to Giorgio Beverly Hills Red, czerwień. Tak, buteleczka jest solidna, aczkolwiek no może nie jest jakaś oszałamiająca ze złotym korkiem, natomiast jest solidna, jest poręczna, fajnie się ją trzyma w ręku, bo jest taka właśnie, nie jest obła, nie wypadnie z ręki, nie zbije się, jest fajna, fajna taka do utrzymania, kanciasta lekko. No i jest to zapach, który ma już bodajże, powstał około 80 któregoś roku, nie pamiętam w tej chwili, 1980 bądź 85, jakoś tak mniej więcej.
Marka szanowana, amerykańska, stworzyła zapach, który również ma bardzo dziwne recenzje. Szczerze mówiąc, no dziwne, dziwne, tak? Bo jest właśnie opisywany jako jakiś taki niesamowity freak, niesamowity cudak. Tymczasem jest to zapach kwiatowo-orientalno-aldehydowy. I powiem Wam tak, że gdyby on był cały czas taki, jak jest w otwarciu, no to to byłby naprawdę dla mnie super, ten super strzał w ciemno. Natomiast on się zmienia, ewoluuje w taką stronę, powiedziałabym, zapachu lekko orientalno-szyprowego, z tą taką nutą tytoniu, takiego gorzkiego tytoniu, który znamy chociażby z Gres Cabochard, tak, czy jeszcze z Habanity, Molinard. Tam jest taka nuta tego takiego tytoniu i dla mnie ta nuta w połączeniu z jakimś tam charakterem szyprowym, ta nuta tytoniu jest szczerze mówiąc dla mnie męcząca i nudna, bo ja ją po prostu znam z tych innych zapachów, tak? A tutaj spodziewałam się, że ten zapach będzie jednak inny, ponieważ ma ogromnie bogaty skład. Ogromnie bogaty skład, nawet trudno jest mi wymienić wszystkie składniki, ale właśnie w nutach głowy jest narcyz bodajże, wiśnie i aldehydy. Jest jeszcze oczywiście ylang-ylang, brzoskwinia, inne owoce, liczi, piżmo, paczula, wszystko, różne drzewa. Jest bogaty, oszałamiająco bogaty skład. Natomiast, tak jak mówię, ten początek jest naprawdę bardzo interesujący. Oczywiście jest to zapach lekko w stylu retro, ale bardzo tylko lekko. I właśnie to połączenie tych wiśni z narcyzem i z aldehydami daje naprawdę ultra ciekawy efekt, dlatego że no wiecie jak aldehydy. Aldehydy działają tak, że wszystko jest takie rozproszone. Rozproszone, tak? I właśnie te wiśnie, ja się ich tutaj doszukuję, doszukuję, próbuję złapać ten akord wiśni, który uwielbiam, no i znajduję, udaje mi się, przepraszam, udaje mi się złapać ten akord, ale jest on bardzo rozproszony i wiśnie są również gorzkie, one są niesłodkie i to jest bardzo ciekawy akord, bardzo ciekawy, bo jest bardzo elegancki. Natomiast później, no niestety te wiśnie zanikają, czuć po prostu bogactwo kwiatów, bo czuć, że ten zapach jest naprawdę bogaty. Natomiast, tak jak mówię, lekko mi tutaj przeszkadza ta nutka tytoniowa, która zdominowuje wszystko. Natomiast jeżeli miałabym powiedzieć Wam, z czym mi się kojarzy ten zapach, no bo wielu osobom on kojarzy się z takim przyjęciem, powiedzmy przyjęcie z lat 50., 60. w Ameryce. Limuzyny, suknie, skandale wiszą w powietrzu, wiecie, przepych.
A jednak mnie ten zapach kojarzy się bardziej z taką osobą, z silną kobietą, która przyszła na przyjęcie, tak, przyszła na przyjęcie, jest pięknie ubrana, natomiast ma troszeczkę takie zaciśnięte usta i jest powściągliwa w wyrażaniu emocji. Natomiast buzują w niej jakieś emocje, takie powiedziałabym negatywne, jak na przykład zazdrość. I ona chciałaby te emocje z siebie wyrzucić, ale nie może, dlatego że ogranicza ją właśnie towarzystwo, wytworne towarzystwo. Trzeba się jakoś zachować, tak? No i ona trzyma fason, natomiast wewnątrz buzują emocje. Tak mi się ten zapach kojarzy. Powiem Wam, że początkowo pomyślałam, że może dam go komuś, na przykład mojej mamie, ale wiecie co, trudno jest mi się z nim rozstać. To jest ciekawe, że jakoś nie mogę o nim zapomnieć, mimo że mi ta nuta, tak jak powiedziałam, ta tytoniowa nuta znana z Grès Cabochard przeszkadza trochę, bo ona mnie po prostu nudzi, to jednak początek tego zapachu mnie intryguje i nie jestem w stanie się z nim rozstać. <laughs> To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy znacie te zapachy i w ogóle, czy lubicie owoce w perfumach. Dobranoc.